Dobrze, nauczę cię, jak wykuć porządny miecz. To dość proste, chłopcze. Weź kawałek surowej stali i trzymaj ją w ogniu, aż rozgrzeje się do białości.
To nie było zbyt mądre.
Wtedy nadaj broni kształt na kowadle.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie zawsze gadają.
Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni, tej, która teraz...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobry łucznik bierze pod uwagę wiele czynników zewnętrznych, ale robi to odruchowo, nieświadomie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobrze. Najpierw zajmiemy się podstawami.
Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Może, ale kogo to obchodzi?
To nie było zbyt mądre.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarno.
To nie było zbyt mądre.
Twoje pierwsze miecze nie będą doskonałe, ale powoli wszystkiego się nauczysz.
Zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Oho, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako...
Spadaj.
Nawzajem, chłopcze. Nawzajem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czyżby? Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Om. Om.
Nie próbuj ze mną tych magicznych sztuczek.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Nowy obóz ma was gdzieś.
Może, ale kogo to obchodzi?
Co ty, gnido?
Chciałbym być teraz w jego <laughs> To nie było zbyt mądre.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie zawsze gadają.
Pracowaliśmy w pierwszej kopalni, tej, która teraz stoi pusta. Pewnego dnia nie wytrzymały potwory.
Pewnie masz rację.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobry łucznik bierze pod uwagę wiele czynników zewnętrznych, ale robi to odruchowo, świadomie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobrze. Najpierw zajmiemy się podstawami.
Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy? Może, ale kogo to obchodzi?
To nie było zbyt mądre.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie było zbyt mądre.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Tylko zachowaj to dla siebie i nie podpinaj.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić. Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
O, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako górnik? Nawzajem, chłopcze. Nawzajem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czyżby?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Om.
Nie próbuj ze mną tych magicznych sztuczek.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Nowy obóz ma was gdzieś.
Może, ale kogo to obchodzi?
Co ty, gnido?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. <laughs> To nie było zbyt mądre.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ludzie zawsze gadają.
Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni, tej, która teraz stoi pusta. Pewnego dnia nie wytrzymały pod...
Masz rację.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobry łucznik bierze pod uwagę wiele czynników zewnętrznych, ale robi to odruchowo, nieświadomie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobrze. Najpierw zajmiemy się podstawami.
Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy? Może, ale kogo to obchodzi? Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie było zbyt mądre. Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić. Lepiej się do tego nie mieszać.
Lepiej się w nic nie pakować.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
O, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako...
Spadaj.
Nawzajem, chłopcze. Nawzajem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czyżby?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Om.
Nie próbuj ze mną tych magicznych sztuczek.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Zawsze to samo.
Nowy obóz ma was gdzieś.
Może, ale kogo to obchodzi?
Co ty, gnido?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. <laughs> To nie było zbyt mądre.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To się...
Ludzie zawsze gadają.
Pamiętam, jak pracowaliśmy jeszcze w pierwszej kopalni, tej, która teraz stoi pusta. Pewnego dnia nie wytrzymały pod...
Nie masz racji.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobrze, że bierze pod uwagę wiele czynników zewnętrznych, ale robi to odruchowo, nieświadomie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobrze. Najpierw zajmiemy się podstawami.
Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Może, ale
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie było zbyt mądre.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić. Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
O, nowa twarz. Pracowałeś kiedyś jako górnik, chłopcze?
Spadaj.
Nawzajem, chłopcze. Nawzajem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Czyżby?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
O.
Nie próbuj ze mną tych magicznych sztuczek.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Nowy obóz ma was gdzieś.
Może, ale kogo to obchodzi?
Co? Ty gnido!
Nie chciałbym być.